Za moment zobaczymy pierwszą grafikę, która jest pracą konkursową. Chciałem tylko powiedzieć, że kolejność wyświetlania grafik jest absolutnie przypadkowa i proszę się tym nie sugerować, czyli że pierwsza grafika nie ma z automatu dziesięć punktów, druga dziewięć, trzecia, tak? Czy ktoś nie ma długopisu? Tak. Tak, jest całe mnóstwo osób. Proszę pożyczać sobie długopisy, wymieniać się, yy, próbować sobie robić nimi tatuaże, jakieś pamiątki, grawerować.
Mam, mam, mam. Czy wymienić się ze mną wkładem?
<laughs> Wymieniać się wkładem. Tomek, tak? Kiwnij głową i zatrzymaj. Jak długo wyświetlamy jedną pracę? piętnaście sekund. Słuchajcie, każda praca będzie wyświetlana maksymalnie piętnaście sekund. To nie jest dużo czasu. Dlatego bardzo proszę wszystkich, żeby się maksymalnie, yy, maksymalnie, maksymalnie tak skup, skupili na tym, żeby dziękuję, żeby oglądać to, co jest akurat wyświetlane na ekranie. Dobra, słuchajcie. Tomek, czekam na sygnał od operatora komputera. Mogę używać tego terminu komputer. Dobrze. <clears throat> Tutaj mamy taki requester systemowy w tej chwili. Uwaga! Pierwsza grafika! dziesięć od, jeden od dziesięciu punktów. O, już wiemy, z jakiego miasta. <laughs> Uwaga, piętnaście sekund, odliczam. piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście. Zwróćcie uwagę na barwy, na tą kreskę, na piksele. dwanaście, jedenaście, czternaście. Na... Co nam artysta chce przekazać? Słuchajcie, to wbrew pozorom nie, nie jest prosta sprawa, bo widzimy tutaj czasy starożytne i czasy nowożytne, które razem... Ech. <laughs> Nie no, nie maluj, no, kolego. Nie pomagaj. Osiem, siedem, sześć, pięć. Ktoś nie, ktoś nie widzi? Wszyscy widzą? Wszyscy już wiedzą, jak to ocenić?
Tak.
Dobra! jeden zero. Uwaga! Następna. Nawet ktoś, widzę, pinga przygotował.
O!
Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie!
To też? Dwójka jest P N G, więc...
Też oceniamy?
Słuchajcie, dwójka jest P N G, także trzeba odpalić alternatywny system. Amiga Linux cztery zero.
Jaki Linux, ty?
O matko. O, pan, panie i panowie, coś na czasie, hełm szturmowca. Jak wczoraj mieliśmy się okazję przy, <laughs> przekonać, szturmowcy to także byli kobiety. To były kobiety, przepraszam, tak. Wiesz, yy, stąd moje przejęzyczenie, że zawsze dla mnie szturmowcy to byli mężczyźni, nie?
I byli kobiety.
A od wczoraj się okazuje, że to byli także były kobiety. Również, również, także słuchajcie, grafika jest surowa, ale zobaczcie na ten światłocień.
Ale u mnie widocznie nie przeładował czegoś.
Na, na górze, tak, niektórzy mi podpowiadają tutaj. Yy, jak ja byłem mały, nie, to tutaj w tym miejscu zwykle odbi odbijało się takie okno. Natomiast tutaj jest zwykły rozbłysk.
To nie jest zwykłe selfie.
Yy, taka uwaga, jest czarno-białe. Było, przepraszam, tak, było. Nie było, nie było piętnaście sekund, Tomek.
Jako wild.
Lecimy, lecimy dalej, tak?
Kurczę, trzeba było szybko jakąś wariację zrobić tej gry.
Yy, uwaga techniczna, głosy oddajemy tutaj, gdzie znajduje się projektor. D J, Tomek i Mario.
I jego renifer. Grafika numer trzy.
Nie było tam wprawdzie smoka, nie było tam koloru, ale uwaga. O,
Ale może full screen dajcie.
Słuchajcie. Od razu mówię, że twórca pierwszej grafiki nie widział tej grafiki, nie? O kurde, ostro. W prawym dolnym rogu coś tam widać, ale to proszę się tym nie sugerować.
To krew Rumuna.
O, mo.
A ta chmurka z takim Z Z Z to też jest grafika?
Tak, tak.
Nie, to jest kursor myszki.
Nie, nie.
Okej.
Słuchajcie, to jest dymek systemowy.
A od kiedy ty lewicowy jesteś?
Nie, to absolutnie nie jest częścią tej grafiki, chociaż gdyby to był poważny konkurs, nie, na poważnym kompocie, to natychmiast to byłoby zdyskwalifikowane w ogóle. Przyszłaby policja i rozgoniła nas wszystkich za ten dymek. <laughs> Tak, bo to jest przekłamanie, wiesz. No nie ma, nie ma, nie ma tego. O! Idealnie jest teraz.
To te? Czwarta.
Czwarta.
Czwarta grafika, uwaga, jest! Matko jedyna.
Znam to kurwa z tego jest, z Doom Troopera.
Jak Jacek powiedział, to jest właśnie tak.
No tutaj ktoś się napracował.
Tylko ma głowę skurczoną jakoś.
On.
Ach, to jest kurna pewnie tu.
Osiem.
Ale ładna tapeta jest tu, w jakimś starym, starym mieszkaniu.
Siedem. <laughs>
Na Pradze Warszawy.
Ale nie, nie, nie chodzi o tapetę, tylko w ogóle chodzi o przesłanie, nie o grafikę i ten.
Dobra, mówiłem, że...
Słuchajcie, yy, chciałem tylko zobaczyć, że zauważyć, nie? Yy, on celuje w niego,
Głowę stracił dla dziewczyny.
ale ten, ten kolega, to bo to chyba jest jego ręka, analogia do, do tego, celuje też w coś. Jak ja, jeśli ja tutaj stanę, zobaczcie, to co się dzieje, nie?
Ale to jest trzy D i na
Wyciągniesz tą giwerę.
A mnie się wydaje, że ta ręka to go trzyma tutaj, bo on dostał z góry tam. I teraz go chce
Dobra. Jest bez tego.
W tym momencie już tego nie rozstrzygniemy. Kolejna grafika. O matko boska. Last but not least.
Prawie goła baba.
Prawie go, goła baba ma wszystkie zęby. E, przynajmniej cztery.
Cztery ma, tam cztery, cztery na pewno ma. Ma ten, ma...
Rekin.
Ale ich nie umyła rano po śniadaniu.
Ona ma ten, jak to się nazywa, przodozgryz ma.
Rekin, delfiny, delfiny, ośmiornica, takie, takie te.
Sushi.
<laughs> O, tak. Proszę zwrócić uwagę na oczy, nie? Grzegorz też tak dzisiaj czasem patrzył, jak mówił o tych bitcoinach. <laughs> Chciwe! Chciwe oczy kobiety! Wszyscy to znamy, prawie wszyscy. Filip, prawie wszyscy. Dobra, czy jest wola, żeby to jeszcze raz po kolei każdy sobie jakąś taką retrospekcję zrobił? Jest wola, także uwaga, start. Grafika numer jeden.
Shift S.
Głosujemy od dziesięciu.
Smok.
Od dziesięciu do zera.
Od dziesięciu do zera głosujemy, głosy swoje oddajemy tutaj do projektora.
Śpiący smok.
Nieważne ile, każdy wpisuje sam, zgodnie ze swoim sumieniem, wiedzą i umiejętnościami, bo rozumiem, że niektórzy nie wiedzą, jak napisać dziesięć.
Jaki smok!
Fotografie się nie liczą.
Na, na ostatnią.
Można coś zrobić, jeśli to, to
Grafika numer dwa, Ping. Chełm szturmowca.
To jest motyw z Cytadeli, to było widać.
Właśnie!
No.
Albo może to być, powiedzmy, Daft Punk. Daft Punk, coś, coś na fali troszeczkę, nie?
To jest, to jest cyberprosiak.
Cyberprosiak, niech będzie. Praca chyba nie ma tytułu, a może ma?
Ma.
No.
Wewnątrz tego hełmu może być każdy.
To jestem ja bez makijażu.
<laughs>
Jak rysujesz go tutaj, to X to jest
Jeszcze nie widziałem cię bez makijażu, Jacku.
pozycja, wiesz, połowna, wraca.
Staram się.
<laughs>
No i wtedy strzał ci cokolwiek zrobi, to żebyśmy mieli jakby wiesz, jednego i tam gdzie strzał zawsze się pojawia, teraz do lewej, widzisz?
Uwaga, praca numer trzy. Otwiera się w tym, w Deluxe Paincie.
Coś takiego, że możesz ustalić dowolny punkt, nie? I ustawiasz mu jeden punkt, a
Uwaga! Wielki sztylet na tle ponurego miasta.
Zorro!
I dymek. Proszę. O, wszyscy udajemy, że nie widzimy tego dymka.
Element ruchomy jest.
Dymek jest dobry.
To jest część plakatu Z Z Top, bo już dwie Z były.
Tak.
Widać tutaj ewidentne elementy falliczne, ale proszę się tym nie sugerować przy, <laughs> przy punktacji.
Chodzi o zakrzywienie?
Nieważne. W każdym razie to ocieka. No i tutaj ta dwuznaczna sytuacja. Nie wiemy jakiego wzrostu, ani jak... Ale troszeczkę nie, troszeczkę wiemy. Proszę spojrzeć tutaj.
Ale to jest po strzale, po strzale.
Troszeczkę wiemy, co się dzieje. A, a nie! Nic nie wiemy! Nie, nie, nic nie wiemy. Nie wiemy. Weź to na w drugą stronę w ogóle to weź.
Trzeba się przytulić!
Ja pierdzielę, ja słuchaj. Ja... Ja... A on, on się za, a on się zastanawia, o co chodzi, nie? Nie, nie, nie było tego. Ja myślałem, że to jest ktoś na tyle wysoki, że tu zwisa mu taki kędzior, nie?
Piąta.
No tak, tutaj w zasadzie wszystko jest jasne, nie? Mamy...
Są rybki.
Chociaż niektórzy mówią, że symetria jest pięknem głupców. Jakbyśmy dali tutaj taką linię, nie? To w zasadzie, w zasadzie koleś zrobił tylko połowę roboty, nie? <laughs> Ale dobra, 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 patrzcie, dobra, jest kędzior tutaj, nie?
No i rybka zjadła.
Ten, który nam umknął na poprzedniej grafice, odnalazł się tutaj. Nie jest całkowita symetria.
Kształt faliczny udaje.
No poczekaj, bo tutaj jeszcze jest rekin.
Ryszard!
A, no dobra, no wiesz, jak się chcesz bawić w sześć różnic. Dobra, no jest rekin, niech będzie, nie? Ale, ale to... I to jest tutaj. Ośmiornice są bardzo duże, mają osiem ramion, w ogóle są potworne, obślizgłe. Dobra, słuchajcie, głosujemy. Maksymalnie dziesięć, minimalnie jeden, bo zera nie dajemy, tak? Zera nie dajemy, także minimum jeden punkt trzeba dać. Od dziesięciu do zera, tak, jest tak napisane na dole, dobra. Zero jest dopuszczalne. Sy- System zero-jedynkowy, wpisujemy swoją punktację.
Za ile Music Compo będzie?
Za moment.